Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałem wam pokazać pokrycie dachu za czterdzieści złotych od strony, czyli dwie strony osiemdziesiąt złotych. Blacha odzyskana na złomie. To jest taka cieniutka blacha, tutaj mam kawałek w ręku. Wydaje mi się, że to jest e, ściana konteneru, że ktoś rozcinał kontener. Tutaj mamy jeszcze jakieś takie, e, jakieś takie resztki ocieplenia zeskrobane, ale blacha pomalowana, porządnie e, zabezpieczona, taka leciutka. E, no i co? I na złomie za tą blachę zapłaciłem za dwie strony osiemdziesiąt złotych. Trochę wkrętów, trochę takiej zabawy, bo te arkusze takie były, e, takie były krótkie, to jest jeden, to drugi. One musiały być tu łączone, o, może będzie widać, właśnie na taki, tak i tak, potem sklepane to młotkiem, żeby nie ciekło. Także trochę kombinacji było. Tutaj do wykończenia tych boków to znalezione parapety. Rozwiązanie wydaje mi się, że dużo lepsze od papy, bo bardziej ekologiczne, bo papa to straszny syf. To jeśli skoroduje, jeśli coś z tym się stanie, po prostu można to zdjąć i znowu oddać za zło, na złom już po siedemdziesiąt groszy. Zakupić można po dwa złote, czyli tak naprawdę koszt takiego dachu to jest różnica w tych, w tych kwotach. Jak się będzie sprawowało, to nie wiem, ale jestem raczej dobrej myśli, no bo co tutaj może być złego. No i jeszcze Wam pokażę z drugiej strony, jak to wygląda. Tu wciśniemy pauzę i przejdę z drugiej strony. Oj, dobra, jest druga strona. No tak jak widać, że blachę nie było dwóch, nie, nie znalazłem dwóch takich samych, takich samych nadruków. Tu będzie troszeczkę inny, ale na tą komórkę nie można spojrzeć z dwóch stron jednocześnie, tak jest usytuowana. E, jedynie z samolotu ewentualnie można to, można to e, obejrzeć z dwóch stron jednocześnie. Także tak to wygląda. Chyba jestem zadowolony ze swojej pracy. Też tutaj parapety, bo nie wystarczyło na całą szerokość. No i tutaj ta blacha. I tak to jest. Na poprzednim wideo pokazywałem Wam właśnie tą wyciskarkę do soków. Mówiłem o planach przerobienia, e, przerobienia jej na lampkę. Lampka powstała, niewiele tu pracy trzeba było, żeby to przerobić. Pomalowane farbą, która ma imitować, e, że to jest miedź. Tutaj rączka niepomalowana, ale być może jeszcze e, dokończę malowanie i będzie pomalowana. Tak to wygląda. Można to powiesić, można to przykręcić do stołu. Pokażę Wam bliżej, jak to wygląda.
O, właśnie tak. To jest taka stara lampa komunistyczna. Ja pamiętam, że one wisiały w szkołach, na stołówkach, w różnych takich miejscach. I, i właśnie zintegrowana ta lampa z tą wyciskarką do soków. Na tym filmie była jeszcze waga, ale waga okazała się mieć dużą wartość kolekcjonerską. Chodzi o to, że po prostu kolekcjonerzy tych wag, mało ich zostało wyprodukowane i wyprodukowanych i kolekcjonerzy bardzo o tą wagę zabiegali, więc waga wylądowała w czyjejś kolekcji. Ja jej w żaden sposób nie zniszczyłem, ona nie była ani przeze mnie malowana, ani nie było próby przerobienia na coś innego. Była tylko umyta szczotką plastikową z ciepłą wodą. Także to na tyle i jeszcze zapraszam na ogródek.